Dawaj, kurwa, tego Cheatza, nie? Buffalo, Beka KSH Zombie, kurde. 1 maja na majóweczkę wrzucone, nie? Poka. Okej.
Znów wyjebałem cały hajs, nie szkoda mi. Egzotyczne dziwki, kanabis. W moim double cup, kodein. I bujamy się jak zombie z ziomami, z ziomami.
Mami, no to jest to, mon chéri, o. No to jest kurwa taki typowy patent do podpierdziel melodii jakiegoś znanego numeru i zrób kurwa jakiś letniaczek, nie? No ale ta metoda działa, jest efektywna i nawet nie mam z nią większego problemu, kurwa, nie? Nawet jak ludzie jebali poza Amsonę, że jak takie coś robią, to ja mówię, że w sumie spoko dla mnie, nie? <laughs> Kurwa, nie? Ale no cóż, no tak to po prostu jest, nie? Jeszcze ci z Buffalo to tam też to mogą zrobić, kurwa, no i jeszcze właśnie Beka KSH mogą to zrobić jeszcze tak ciekawiej, nie? Jeżeli chodzi o produkcję, także jeszcze dajmy temu szansę, nie? Nastoletnie patuskami, ale jest spoko, a w chuju mam jakieś nastoletnie patuski, nie? Ja tam kurwa lubię jego numery i reszta mnie nie interesuje, kurwa.
Z ziomami. Znów wyjebałem cały hajs, nie szkoda mi. Egzotyczne dziwki, kanabis. W moim double cup, kodein.
<laughs>
I bujamy się jak zombie z ziomami, z ziomami. Ona to jest dziwka, ona to jest zwykły son.
O. <laughs> Nie, no napierdala to w chuj, no to kurwa będę czapkowo jakieś beger, skurwysyny.
Z ziomami. Ona to jest dziwka, ona to jest zwykły son. Czojty jak kotwica, szampan to do Perignon. Mamy prosty zwyczaj, znowu burda całą noc. Wiezie mnie znów winda, są ostatnie piętro. Kiedy oddaję mi łeb, to się rozpływam i czuję się błogo. Ja jestem młody do L, ale jesteś to nie jestem sobą.
Yo.
Pokój mi nie nadaj pięć, za egzotyczną to zapłacę srogo. Jerozolimskie seks, liczenie weekend, więc idę do Soho.
Znaczy ja za to uwielbiam kurwa underowe polskie numery, nie? Znaczy ogólnie underowe, no. No głównie słuchasz polskich, dlatego mówię, że polskie, nie? Ja tu masz jakieś taką trapówę, a tu na przykład wleci ci jakiś taki kurwa Jake, coś takiego, jakiś kurwa jakiś świeższy po prostu motyw, nie? No i w mainstreamie to ty to zobaczysz kurwa za pół roku minimum, nie? A tu jakby już masz, nie? Kurwa. Znaczy no to ma 104 tysiące wyświetleń, no też tu no, shit, no można powiedzieć, że tak under bardziej, ale jednak no to już widzę, że poszło. No to granica się tu też kurwa zaciera w chuj, nie? Ale jakby o to chodzi, że właśnie takie bardziej podziemne numery, no produkcyjnie po prostu są kurwa o wiele bardziej rozbudowane, świeższe, jest bardziej więcej eksperymentów i tak dalej, nie?
Jakby to po prostu uwielbiam w tych właśnie, jakby w tym nurcie, nie? Szczególnie jeżeli chodzi o ten UK-owy underground, gdzie tam to już w ogóle, kurde, te bity są kurwa popierdzielone, nie? I jest ta.
Seks to też to zapłacę zdrowo. Jerozolimskie seks, specjalnie weekend, więc idę do solo. Znów wyjebałem cały hajs, nie szkoda mi.
Woda mi.
Egzotyczne dziwki, kanabis w moim double cup, kodein i bujamy się jak zombie z ziomami. Znów wyjebałem cały hajs, nie szkoda mi. Egzotyczne dziwki, kanabis w moim double cup, kodein i bujamy się jak zombie z ziomami, z ziomami.
Egzotyczne dziwki, kanabis, whisky, ananas. Jeszcze będzie czas, by poużywać. Cały czas robić hajs, nie mam czasu sugdymać. Kurwa mać i odpoczywać. Nowy
<laughs> Nie ma czasu, kurwa, na dymanie sugi, chuj, nie? No beka szarat, kurwa, to też jest jednak legenda, nie? Takich kurwa letniaczków z humorkiem, let's fucking go.
kurwa mać i odpoczywać. Nowy sikor, nowy house, tylko taką drogę znam. Nie potrafię chyba już nie wygrywać. Wasze kurwy i wasz rap pozostawia tu niesmak. Sprawia tylko, że chce mi się żygać. Znów wyjebałem cały hajs, nie szkoda mi.
Woda mi?
Egzotyczne dziwki, kanabis w moim double cup, kodein i bujamy się jak zombie z ziomami.
<laughs>
Znów wyjebałem cały hajs, nie szkoda mi. Egzotyczne dziwki, kanabis w moim double cup, kodein i bujamy się jak zombie z ziomami, z ziomami.
Damn, son, where'd you find this?
Yo,
This is a certified hood classic.
kurde mać.
Jeżeli chcesz, kurwa, mać fucking używać dalej jakieś używki, orzełku, to tylko opiaty albo muchomorki ci zostały.
Co ty gadasz?
Spoko? Na czysto. Tak. Nie żadna fucking chemia! Nie żadna amfa! Pojebał was!
Co ty gadasz, stary? Nie no, kurwa, do kategorii letniaczków to dalej jak dla mnie Drabzy, ale to też, kurwa, ma swój vibe, nie? Bez wątpienia, nie? Kurwa mać, nie?